Jakbym grał w piłkę wszystkie te mecze z naszą reprezentacją.
A może grałeś?
Nie wiem, po prostu...
Kiedyś było w takim filmie, jak gość się obudził i mówił, czuję się, jakby mnie ktoś kijem tutaj po nerach.
<laughs> To był siara.
To był siara.
To był siara, tak, tak. Patrz, widzisz, jak, jak skojarzenia są, więc jest w porządku, Wojtuś, kurde.
Żyjemy, tak?
No, trzecia noga nie urosła ani mnie, ani tobie, więc...
Nie, żadne łyżeczki ani te widelce się nie, nie, nie trzymają tutaj mnie.
Mhm. O czym będziemy mówili dzisiaj? Słuchajcie, między innymi właśnie o szczepieniu. No i, i powiemy też kilka informacji, które, które są na Wataha kropka N O oraz jeżeli macie jakiekolwiek pytania związane z tym, co jest tutaj w Norwegii, co obowiązuje i tak dalej, no to pytajcie, postaramy się rozwiać wątpliwości.
A jeśli wyjechaliście na wakacje, to dajcie znać i gdzie nas słuchacie.
No, dajcie znać, gdzie jesteście. Polska czy Norwegia. No a propos Norwegii, to też dowiecie się troszeczkę informacji, w jaki sposób można zaoszczędzić kupę czasu. Witamy, witamy serdecznie. I ja już dzisiaj skończyłem.
Wojtek Sobieski i Łukasz Pawłowicz.
<laughs> Czuję się trochę tak nie bardzo. Dwa dni temu szczepionka. Ty trzy dni temu.
Ja miałem w środę, tak.
Środa. No to nie, to, to gdzie trzy dni?
W środę, w czwartek się troszeczkę tak czułem dziwnie, a teraz jakieś takie lekkie bóle tu mięśni gdzieś, nie wiem, z czego to wynika, może dlatego, że pracowałem coś tam, ale nie jest źle, jest okej.
To ścięgna bolą strasznie, nie? Mnie, mnie przynajmniej ścięgna.
Pozdrawiamy Stanisława, Małgorzatę, witamy.
Tak, witamy, witamy was wszystkich. Słuchajcie, pierwszą informacją, którą możemy wam powiedzieć, to cieszymy się bardzo.
Ingrid, witamy.
Polska, srebro, Puchar Narodów, siatkówka, zajebiście, nie?
No i trzeba powiedzieć, że przy takiej, e, takiej wspaniałej e, drużynie czeka może nas jeszcze większe emocje, bo już za miesiąc przecież olimpiada w Tokio i chłopaki naprawdę, drużyna ma naprawdę duże szanse na zdobycie medalu.
No na olimpiadzie trzeba będzie powiedzieć, że, że słuchaj, no tam może się wydarzyć wszystko, dlatego że Amerykanie są zespołem, który jest nienaruszony fizycznie, więc oni są rzeźcy, a tutaj po całym, po całej batalii w tej chwili w Pucharze Narodów europejskie.
No, wiesz, przy, przy, na takim poziomie chłopaki mają taką opiekę i, i dwa, trzy dni zaraz się zrelaksują.
No tak, tak, w sumie tak, tak. Kryo, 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 kryolipoliza. Tak, yy, także no mamy, mamy srebro, szkoda, że nie złoto, ale naprawdę Barcelona, no oni byli niesamowici, słuchajcie, oglądałem, Brazylia, przepraszam, Brazylia, Brazylia niesamowita, no i co, Wallace, Wallace, William Wallace,
Brazylia.
Było dobrze. Było dobrze, słuchajcie, piękna, wspaniała gra, ale wyróżnieni nasi również Polacy, wyróżnieni <clears throat> czterech u nich i czterech u nas.
Wspaniale, bo to wspaniałe emocje, naprawdę.
Mhm, mhm. To jeżeli chodzi o, o informacje sportowe. Słuchajcie, norweski Zarząd Dróg Publicznych pomaga zaplanować trasę. To jest bardzo ważna, a ważny artykuł dla tych, dla tych, którzy podróżują, słuchajcie, po Norwegii. Dlaczego jest ważny? Ten artykuł zawiera w sobie linka. Sprawdź Vegvesen no Traffic, planując podróż. Wchodząc na tą stronę, możecie sobie zobaczyć kamery, jak wygląda droga, którą chcecie przebyć. Są również kamery na tych drogach, które można na żywo sobie podejrzeć. Są też zaznaczone punkty remontu i tak dalej. Także wiem, że sporo z naszej Polonii tutaj zostaje, słuchajcie, zostaje w Norwegii. Przyjeżdżają do nich rodziny, no i jadą w tur. No więc, aby się nie zaskoczyć, tutaj jest artykuł na wataha kropka no, który zawiera w sobie informacje wszystkie dotyczące tego, gdzie i jak się poruszać, gdzie objechać, żeby sobie dojechać po prostu. A słuchajcie, objazdy tutaj są fantastyczne. Wiesz co, kiedyś jechałem tymi w stronę Stavanger, jak, jak na Stavanger jechałem, czy też na Bergen, są takie, wiesz, na drodze są takie rury,
Mhm.
nie? I takie mostki.
Tak.
Wiesz, dlaczego to jest?
Tak.
Ja też wiem. B.
Tak, no tak.
No bo właśnie tamtędy nie przejdą te B, kozy nie, owce, no właśnie.
Owieczki.
Bekoty i właśnie to kiedyś się dowiedziałem, że to taki właśnie sprytny, sprytny system wymyślono tutaj, znaczy wymyślono, no pewnie to, to, to tak działa już od, od wielu, wielu lat, ale właśnie na drogach, jeżeli spotkacie właśnie takie nie? Rury w poprzek, to znaczy, że to jest jakaś działka już kolejnego gościa, który ma wypas swoich, swoich zwierzątek, które nie mogą przejść.
No i, trze- i trzeba uważać, trzeba wtedy jechać wolno, bo gdzieś tam na drodze mogą na przykład leżeć sobie małe statko dwóch, trzech czy pięć, pięć owiec i wypoczywać na przykład, bo tak się też zdarza.
Zacina nas.
Mhm.
A czy teraz jest wszystko w porządku? Aha, myślę, że będzie w porządku. Ech, będziemy wolniej mówić.
Czyli można na przykład podróżować i w czasie podróży ktoś siedzący obok kierowcy może zerknąć na mapę, może zerknąć na kamerę na przykład gdzieś tam do przodu na trasie, można zobaczyć, czy przypadkiem nie ma korka e, lub na przykład, czy w ogóle droga jest na przykład.
Tak. A te objazdy są nieraz piękne, naprawdę piękne objazdy są, bo e, jadąc sobie gdzieś tam e, Tnie nas? Niemożliwe, no kurka wodna. Ja tutaj nie widzę, żeby nas cięło, bo tutaj widzę stan, że jest ok.
No mamy taką informację od Johna, że podobno nas tnie, zacina. A, mo to, a może rzeczywiście my się zacinamy troszeczkę.
Dobrze, ja sobie spróbuję tam. A może my się zacinamy, właśnie.
<laughs>
Wojtku, przekazuję tobie głos, a ja szybciutko sprawdzę, zbadam.
No dziękuję, spróbuj zerknąć. Ja, ja zapraszam, zapraszam do tego, żebyście zerknęli na artykuły, które mamy na naszej stronie wataha kropka n o. Tam między innymi o tym, że rząd chce, aby gminy zaplanowały wystarczającą ilość mieszkań dla osób starszych. Tak to jest w życiu, że chyba pewnie większość z nas czeka ten wspaniały okres emerytury na przykład, gdzie będziemy przeżywać wspaniałe przygody i będzie to trwało w nieskończoność, ale też gminy muszą być przygotowane na to, żeby w różnych sytuacjach osobom starszym pomagać i potrzebne są do tego mieszkania komunalne. To oczywiście kosztuje, rząd będzie wspierał takie budowy. Zapraszam do przeczytania artykułu. Rząd norweski chce, aby gminy zaplanowały wystarczającą ilość mieszkań dla osób starszych. Łukasz już coś tam poprawił.
Nie, nie poprawiłem, po prostu sprawdziłem, jeżeli chodzi o...
Ale dajcie znać, jeśli, jeśli o Sylwia pisze, że mi nie tnie, a że to tylko w Stanach.
Jeżeli przerywa, to tylko,
No, cóż, Johnny, przykro nam, ale mamy nadzieję, że za chwilę się poprawi.
to tylko w Stanach. Eee, przykro nam. Nie, nie, ja tu widzę, że mamy, bo tutaj mamy taki wyśrubowany internet, fajny, dosyć szybki, bo w tej chwili sprawdziłem, jest około pięćset mega na sekundę w jedną stronę i dwieście osiemdziesiąt jakby wysyłane, a przychodzące no pół giga, no to sporo.
Czyli wszystko jest okej.
Wszystko jest ok. Tak, informacje, które przekazałeś to, bo ja tam nie słuchałem, ale aha.
Tu mówiłem o, o rządzie norweskim, który wspiera budownictwo komunalnych mieszkań.
Mhm. Kierunkowskazy, słuchajcie, kierunkowskazy są ważne, aby używać w Norwegii, ze względu na to, że za nieużywanie kierunkowskazów, słuchajcie, i tu jest właśnie coś, czego bym się nie spodziewał. Wiesz, że za to, że jeżeli e, będzie spowodowany wypadek i udowodni tobie ktoś, że ty nie używałeś kierunkowskazów, to za to możesz zostać e, winny spowodowania wypadku, pomimo że na przykład ktoś musiał, włączając się powiedzmy do ruchu i tak dalej, na rondzie szczególnie, no to jeżeli nie robisz tego migacza i tak dalej, ktoś puknie, no to nie musi być tak, że to on jest winien.
Albo współwinny, tak, tak. Mhm.
Także to, to mnie zdziwiło, bo w Polsce jest tak, że zawsze, nieważne czy ja używam, bo jest ta, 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 ta reguła nieufności czy coś takiego, tak? W Polsce ograniczone zaufanie.
No tak, ale jeśli zamierzasz, jest tak zwany za, zamiar zmiany pasa na przykład ruchu, e, powinieneś użyć e, kierunkowskazu.
No tak, ale, ale, ale właśnie no, dwa siedemset pięćdziesiąt można zapłacić.
Tak mówią przepisy. Ale, <clears throat> ale bądźcie czujni i uważaj, używajcie kierunkowskazów. Należy sprawdzić, należy sprawdzić, tak, no właśnie należy sprawdzić, stanąć przed samochodem, działa, nie działa, tak?
Tak, żeby, żeby te wakacje również nie były droższe o tyle. Yy, aha, no właśnie, działa, nie działa, działa, nie działa, działa, nie działa.
Kierunkowskaz. <laughs> To znaczy, że kierunkowskaz działa.
To znaczy, że kierunkowskaz, oczywiście. Yy, norweski przemysł warzywno-owocowy poprosił N A W o dwa tysiące pracowników, z czego dostał tylko dwieście siedemdziesiąt, które się mogły zakwalifikować.
Czyli chętnych, chętnych do pracy nie ma.
Reszta się nie kwalifikuje. Nie ma. Nie ma. Nie ma, jeżeli chodzi o pracę na polu, czyli truskawki, pyry, no i inne tam tyrymyry.
No tak jest. Słuchajcie, co was irytuje podczas urlopu, jak jeśli jesteście w jakimś fajnym miejscu, zacisznym na plaży na przykład, czy, czy gdzieś nad jeziorem po prostu biwakujecie, co was wtedy najbardziej irytuje? Okazuje się, że najbardziej wszystkich irytuje, e, ha, irytują hałaśliwe urządzenia pływające po wodzie. O tym też piszemy. Łodzie i skutery wodne przy dużych prędkościach powodują irytację.
Pozdrawiamy serdecznie. Wiecie co? Wiesz co? Ja, to, to zostało właśnie zamieszczone, że właśnie te łodzie i skutery wodne przy dużych prędkościach powodują irytację. I powiem ci, że tak, w weekend sobie robię leżing, plażing na moim tarasingu.
Mhm.
Tarasing sobie robię. I proszę ciebie, non-stop sąsiad odkurzał trawnik. Znaczy kosił go.
No. W niedzielę?
I to takim francowatym traktorkiem. Nie, to chyba był piątek czy sobota.
No.
W każdym razie, nie, no on miał prawo do tego, no bo to, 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 ale to tak rzęzi, tak.
Tak, tak, tak.
I wiesz co? Już myślałem, żeby iść, ale sobie przypomniałem, że on nigdy do mnie nie przychodzi, jak ja robię bibę.
A, no widzisz, czyli
Także ta irytacja szybko zeszła jakby z mojego lica.
wybaczyłeś, wybaczyłeś mu od razu.
Oczywiście, oczywiście. Także, także to, to działa zawsze w dwie strony. To może zadziałać w dwie strony. Ach, zachęcamy do tego, abyście słuchali również naszego radia bezpośrednio ze stron internetowych, bo jest ich już szesnaście. szesnaście stron internetowych. Jeżeli wy również macie jakąś stronę internetową, na której chcielibyście mieć nasz player radiowy, możecie również się zgłosić do mnie, a ja go zaimplementuję w bardzo szybki, prosty sposób. Przy okazji będę mógł podkręcić waszą pozycję w S E O. Radio gra dwadzieścia cztery na siedem, coraz to więcej programów, muzyka dzisiaj została całkowicie odświeżona, także zapraszamy do tego, abyście sobie słuchali fajnej muzyki przy okazji tych właśnie wakacji.
Stanisław pisze, że w piątek czy w sobotę jest ok, ale w niedzielę kopię koparką. A może on ma takie hobby akurat, że zawsze w niedzielę kopie koparką.
No, bo to jest taki dzień, siódmy dzień tygodnia, a dla niektórych to jest pierwszy dzień tygodnia.
Bo normalnie, normalnie, od, normalnie to on od poniedziałku do piątku być może pracuje koparką, a w niedzielę ma hobby takie z rozpędu.
<laughs> No to, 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 to by była trochę, troszkę lipa.
No tak, to na pewno może irytować. Słuchajcie, jeśli macie firmy, działalności, które ucierpiały podczas pandemii, podczas pandemii koronawirusa, Norwegia się otwiera i wszystkie działalności również, ale jeśli wasza firma ucierpiała, zgłoście się do komuny, bo najpewniej dostaniecie jakąś rekompensatę. O tym też piszemy. Kolejne pieniądze, kolejne pieniądze rząd przeznacza, państwo przeznacza na wsparcie, na rekompensatę tych strat dla małych firm, w małych, powiedzmy, lokalnych, lokalnych, na, na rynku lokalnym.
Najlepiej, <clears throat> tak, to nawet ja z tego skorzystałem. Na poprzednim dotacjach ja skorzystałem również ze względu na to, że ale słuchajcie, trzeba mieć dobrego księgowego.
Tak, bo słuchajcie, to
Dobry księg-, czym się cechowy dobry, cechuje dobry księgowy w Norwegii? Dobry księgowy w Norwegii nie ma czasu na pierdoły. Dobry księgowy w Norwegii jest rozchwytywany. Słuchajcie, i dobry księgowy w Norwegii robi to sam za was, po prostu. Nasza księgowa Marta, no to ona po prostu zadzwoniła do nas, powiedziała, że dostajemy jakąś dotację. Nie była to duża dotacja, bo to było osiem tysięcy koron, ale zawsze kurka, kurka wodna coś, prawda?
ktoś kiedyś powiedział, mieć osiem tysięcy i nie mieć to już jest szesnaście.
Tak. I to właśnie trzeba mieć dobrego księgowego, który jest obrotny w tych sprawach, najlepiej autoryzowany, najlepiej tutaj, żeby w Norwegii to była ta osoba, ze względu na to, że pamiętajcie, że księgowość, księgowość to nigdy nie jest odpowiedzialność księgowego, a jeżeli księgowy ma autoryzację i on wam robi coś takiego, że później jest niedogadanie, że później jest coś źle, to on może utracić tą autoryzację. Wtedy on nie robi błędów. Taka osoba jest kompetentna. Osoby, które to robią, czy to z Polski, czy to z innych źródeł, robicie to na własną rękę, na własne ryzyko. Nie mówię, że są to źle rzeczy robione, natomiast jeżeli są robione w, na styl polski, no to na pewno jest dużo problemów. Myśmy też, ja, ja, ja mówię na podstawie waszych doświadczeń, które tutaj nam zgłaszacie, wiele firm z Polski, które rozliczają tutaj Norwegów. No, no to jest, to jest katastrofa, co się dzieje później.
Ale wracając do tych pomocy dla małych firm, myślę, że też czasami zastanawiają się niektórzy, no jak to sytuacja, no ucierpiał, jak to może wyglądać. Na przykład jeśli było zamknięcie i y, zamknięte były punkty, w których zaopatrujecie się w materiały, które potrzebne są wam na przykład do pracy i nie mogliście na przykład przez tydzień wykonać jakiejś tam pracy, y, powiedzmy w budowlance, dlatego że nie były dostępne materiały, ponieważ sklepy były zamknięte, wtedy straciliście tydzień.
Mamy, proszę Państwa, informację na żywo. Dzięki bardzo Stanisławie. Czechy prowadzą z Holandią dwa zero.
A to jest dobra informacja.
Mhm.
Bracia, bracia, bracia Słowacy, tak?
No, to tak, taki, takie urywki tutaj dajemy, proszę bardzo, dzięki Stanisławie. Także no,
Stanisław tutaj jedno oko na nas, drugie oko na, na meczyk.
na meczyk. No i właśnie to jest, to jest fajne.
Słuchajcie, mamy, mamy w naszej, naszej ofercie, arty, ofercie artykułów, słuchajcie, takie artykuły, które nie tracą na ważności, a, a czasami Kiedy były zamieszczone, akurat nie były Wam potrzebne.
<laughs> Ja tutaj podglądam u ciebie, a mogę sobie tutaj.
A dzisiaj na przykład mogłyby się przydać. Jeśli wpiszecie w wyszukiwarkę obok loga Wataha, na przykład słowo wymiana, wtedy możecie znaleźć takie artykuły wymiana.
Nie wymia, wymiana.
Na przykład wymiana prawa jazdy zagranicznego na dokument norweski, czyli na przykład polski na norweski. Albo polskie prawo jazdy bezterminowe, wymiana, przepisy, kiedy i czy każdy musi, czy będzie musiał wymienić takie prawo jazdy. Takie artykuły też się u nas znajdują.
Trzeba zwrócić uwagę tutaj, Wojtku, że, że, że nasza Wataha ma jednak ogromny zasób tych informacji już.
To już jest baza, tak.
To już jest bardzo duża baza takich danych i informacji, które nie ulegają przedawnieniu. No i jeżeli się zmienia cokolwiek, no to taki, do takiego artykułu zazwyczaj wracam i adnotuję właśnie, że w dniu omen omen Katowice zmieniły się i inaczej to widzę. Tak.
Cóż tam mamy jeszcze?
Także aktualizację również robimy. Tutaj weszłem. Pamiętajcie jeszcze jedną rzecz też, bo tutaj odwołania do N A W-u, odwołania do N A W-u. Larysa, Larysa mówi <clears throat> zawsze, że żeby się nie bać tego, żeby się odwoływać, nawet jeżeli trzeba użyć prawnika, no to w momencie, w momencie, kiedy macie niedobory finansowe lub zarabiacie poniżej tam jakiejś tam, jakiegoś pułapu, no to macie tego prawnika darmowego. No tutaj na przykładzie jednego gościa, notabene Norwega, no to mężczyzna na rencie, który nie może pokryć rachunków za prąd, N A W poradził mu, no to już mówiliśmy wcześniej, ale to jest takie, takie trochę naprawdę niepoważne.
Tak.
Ktoś, kto siedział w nawie właśnie za, pod telefonem i mówił temu człowiekowi, że no co, jeżeli ciebie nie stać, jest ciepło, nie musisz grzać, pożycz sobie grilla i, i na grillu sobie zrób obiad.
To był taki przykład w Polsce, kiedy, kiedy człowiek, który nie miał jednej, jednej z kończyn po prostu, no, co jakiś czas kazali mu się stawiać, bo być może ta kończyna odrośnie
Jaja. Tak.
i będzie mógł podjąć pracę.
To, ale to, to, to wiesz, no to tutaj przywary, przywary, przywary tutaj tak w Norwegii są jak, jak i wszędzie, natomiast w Polsce, żeby dostać tą rentę, to trzeba z głową pod pachą przyjść.
Takie przykłady są wszędzie i
A, czy jakoś tak?
słuchajcie, na dzień dzisiejszy chyba będziemy na tę chwilę będziemy kończyć.
Nie, jeszcze jeden, jeszcze raz.
Nie? Chcesz kontynuować?
<laughs> Ja to mam tutaj.
Słuchajcie, wieczór niedzielny trwa, rozpoczął się w zasadzie i trwa mać.
I trwa mać.
Kto ma iść do pracy jutro, to pewnie będzie musiał pójść, a kto ma wakacje, temu gratulujemy i życzymy odpoczynku miłego.
Tak. Spokojnych tych wakacji. Pewnie już wielu z nas, z naszej Polonii wyjechała już pewnie dawno, albo pewnie tydzień temu.
A my tu jesteśmy.
Pierwszy, pierwsza część wakacji, ci, którzy mieli urlopy teraz, skorzystają na tym przynajmniej, że powrót będzie bez kwarantanny, Polska jest na zielono, więc ani kwarantanny, ani testów nie trzeba będzie, śmiało przyjeżdżają. Natomiast trzeba, w pełni zaszczepieni, tak, ale trzeba obserwować, słuchajcie, to, co się zmienia na tych mapach.
W pełni zaszczepieni.
Trzeba pamiętać o tym, że podczas pobytu w Polsce, na przykład druga tura jak pojedzie, może już trafić na sytuację, w której zmienią się te kolory i na przykład będzie pomarańczowa, czerwona strefa i, i tu już będą zmiany. Także wszystko trzeba obserwować, na bieżąco trzeba być z tymi, z tymi sprawami. Ja już nie będę mówił, co w tej chwili obowiązuje, bo to zostało powiedziane już bardzo wiele razy. Ci, którzy nas obserwują, wiedzą, mają świadomość tego, jak to wygląda. Także słuchajcie, zdrowych, spokojnych świąt. Kuźwa, znowu nie to. Zdrowych, spokojnych wakacji.
Urlopów.
<laughs> Urlopów, tak.
Wypoczywajcie, zwiedzajcie, róbcie co chcecie. <laughs> Wszystkiego dobrego.
Pozdrawiamy Was serdecznie, dziękujemy, że jesteście. Do usłyszenia. Łukasz Pawłowicz.
I Wojtek Sobieski.
Cześć.